Witaj. W tym odcinku omówimy prawdziwą historię radowych dziewczyn. Historię, która wyglądała inaczej niż przedstawiają to w filmach, czy też praktycznie wszędzie od gazet po internet. Powielając tą samą propagandę, mającą na celu zdyskredytowanie najważniejszego pierwiastka dawnego świata, eterycznego radu, który był fundamentalnym problemem naszego systemu. Nie tylko ze względu na niesamowite właściwości prozdrowotne, ale również ze względu na swoje właściwości energetyczne. To historia, jakich jest wiele, pokazująca, że w naszym świecie najmniej istotna jest prawda. Wystarczy powtórzyć kłamstwo tysiące razy, a każdy będzie brał je jako pewny fakt. Taką moc mają media, które kreują naszą rzeczywistość. Bo dużo łatwiej jest kogoś oszukać, niż przekonać, że jest oszukiwany. Radowe dziewczyny na dobre zakorzeniły się w popkulturze. Napisano o nich dziesiątki książek, nakręcono setki dokumentów, tysiące filmów na YouTube, czy też kilka, które trafiły do kina. Wszystkie mówią ci, co masz myśleć o najbardziej kuriozalnej sytuacji, za którą pozornie zapłaciło kilka młodych dziewczyn pracujących z radem. W rzeczywistości największą cenę tej sytuacji płacimy my, jako cywilizacja, której odebrano dostęp do najistotniejszych pierwiastków eterycznych. Do technologii, która sprawiała, że świat był lepszy. Może najpierw omówimy, jak wyglądała oficjalna narracja historyczna dla tych, którzy nigdy nie słyszeli o tym przypadku z początku ubiegłego wieku. W międzyczasie na ekranie widzisz pracownicę jednej z wielu fabryk, w których pracowały radowe dziewczyny. Podczas porannej rutyny, zaczynając swoją zmianę. Były one zatrudnione w fabrykach zegarków, gdzie malowały tarcze fosforyzującą farbą z radem, Undark, która sprawiała, że tarcze zegarków świeciły w nocy. Miały być zachęcane przez swoje szefostwo do oblizywania pędzelków z farbą podczas pracy, co miało poprawić jakość i wydajność.
Przez co miały nabawić się choroby popromiennej. Sześć kobiet wytoczyło proces, który po paru latach wygrały, dostając odszkodowania. Sam proces był początkiem końca pierwiastków radioaktywnych. Od tego czasu zaczęła się ich bardzo zła prasa, co finalnie spowodowało usunięcia całkowicie ich nie tylko z farb, ale ze wszystkich innych możliwych produktów, które omawiałem w poprzednim odcinku. Jeśli nie widziałeś, koniecznie nadrób zaległości. Obecnie już od dosyć dawna niewykonalnym jest zakup jakiegokolwiek radioaktywnego pierwiastka, jako zwykła osoba fizyczna, czyli przysłowiowy Kowalski. Jest bardzo wiele nielegalnych substancji, które uzależniają i bardzo mocno wyniszczają ludzkie organizmy. Ale mimo że są nielegalne, większość ludzi ma do nich bezproblemowy dostęp we wszystkich krajach na tak zwanym czarnym rynku. Wiele z tych substancji, mimo że powodują niesamowite skutki uboczne, nie tylko dla kondycji fizycznej, ale i psychicznej, niejednokrotnie odbijając się na całej rodzinie uzależnionego, nie tylko są dostępne dla każdego, ale są na nie nałożone akcyzy, na których zarabiają wielkie koncerny razem z państwowym budżetem. Na przykład palenie spowodowało już tak wiele zgonów. I nikt się tym tak naprawdę nie przejmuje. Sam pomyśl, czy aby na pewno za usunięciem radioaktywnych pierwiastków stoi obawa o nasze dobro i zdrowie? Czy może jednak kryje się za tym coś innego? Zostały usunięte na tyle skutecznie, że nawet osoby z tak zwanego półświatka, czyli ci, którzy obracają na czarnych rynkach wszelkimi możliwymi nielegalnymi substancjami, czy też innymi niebezpiecznymi przedmiotami, nie mają do nich dostępu. Po to, aby nikt nie mógł zweryfikować doniesień, które serwują nam jako jedyną słuszną prawdę. Oczywiście sama historia z radową farbą to było za mało, aby przekonać społeczeństwo, że promieniowanie jest niebezpieczne i wytłumaczy tak skuteczną kampanię odbierania z rąk obywateli tych cennych pierwiastków. Bo o ile w miejscach objętymi konfliktami zbrojnymi było to stosunkowo łatwe, to w krajach, gdzie nie było takiej podkładki, musiano wymyślić coś lepszego. I tak powstała atomówka czy też jądrówka, mająca straszyć naiwne społeczeństwo, że ten materiał w niepowołanych rękach może wywołać katastrofę nuklearną, sprawiając, że całe miasta wyparują, pozostawiając skażenie na setki lat. Tak, jak to niby było w Nagasaki czy Hiroshimie.
które zostały zniszczone tak naprawdę za pomocą napalmu, gdzie notabene miasta odbudowano w bardzo szybkim tempie i zostały zamieszkane praktycznie od razu, z powrotem przez ludzi. Wmówiono nam katastrofę w Czarnobylu, gdzie miało być skażenie na setki lat, czyniącym te miejsce nie nadającym się do zamieszkania. Czemu przeczą samosioły? To ci, którzy wbrew zakazom wrócili mieszkać w okolice słynnego reaktora, dożywając osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu lat w dobrym zdrowiu. W przeciwieństwie do zmanipulowanej większości, nie dali się przekonać ci, którzy pamiętali prawdziwą historię eterycznych pierwiastków. Więcej o tych wydarzeniach poruszałem w serii O czym ci nie mówią dla wspierających. Ale dziś interesują nas radowe dziewczyny i ich prawdziwa historia. Istnieje kilka fotografii, które bardzo mocno wpływają na wyobraźnię. Na jednej z nich jest Molly Maggie, której szczęka urosła do niebotycznych rozmiarów. Stało się to po wyrwaniu zęba, który spuchł tak, że skóra ledwo wytrzymała napięcie spowodowane obrzękiem, który był ogromny. Drugą była Katrin Wolf-Donhue, której wypadały zęby. Oraz jeszcze jedna, której rozpadł się nos. Na co najmniej cztery tysiące kobiet, które pracowały w kilku firmach malujących tarcze zegarków, tylko te miały widoczne zmiany. Pamiętaj, że tylko sześć kobiet złożyło pozew i zapewne tylko tyle było w tym czasie chorych. Gdyby było ich więcej, przy tak mocno rozdmuchanej sprawie, o której trąbiono w gazetach, telewizji i radiu w tamtym czasie, to na pewno zgłosiłyby się, aby uzyskać odszkodowanie, co nie nastąpiło. Miej na uwadze, że cztery tysiące kobiet to bardzo zaniżona liczba, ponieważ radowa farba, oprócz na cyferblatach zegarów w tamtym czasie, była umieszczana na całej masie innych przedmiotów, tablicach informacyjnych, znakach ewakuacyjnych, kokpitach samolotów, zabawkach, kompasach, bryloczkach, spławikach wędkarskich i temu podobnych. Farba była w tamtym czasie hitem, sprzedawana również do własnego użytku. Rynek był po prostu ogromny. Miliony zegarków produkowanych w ciągu roku były tylko jakąś częścią całego przemysłu. A pracowników, którzy mieli z nią do czynienia, było nie tysiące, tylko dziesiątki tysięcy. Na marginesie, ostatnia z radowych dziewczyn, Mea Kane, pracująca w jednej z fabryk, zmarła stosunkowo niedawno, w wieku stu siedmiu lat, co jest dużo ponad przeciętny czas życia.
Pracowała przy radzie już na początku lat dwudziestych, a więc w czasie, gdy obowiązkiem było lizanie pędzelków z farbą. Rad nie tylko nie skrócił jej życia, wywołując raka, ale wydłużył je znacznie. Inną, niewiele krócej żyjącą była Mabel Williams, która dożyła stu czterech lat. Nie ma żadnych statystyk pokazujących prawdziwy czas życia radowych dziewczyn. Tak jak nie ma tych, które pokazują, ile z nich zachorowało, bo zapewne byłyby niewygodne dla przyjętej narracji. Gdyby statystyki potwierdzały to, że rad jest niebezpieczny, to na pewno byłyby powtarzane w mediach. A więc teraz nasuwa się pytanie, dlaczego niektóre zachorowały na choroby nowotworowe, a inne dożyły ponadprzeciętnego wieku. Można byłoby na to odpowiedzieć banałem, że przecież wpływa na to wiele czynników, tak jak jest to obecnie, jedni chorują, inni nie. Ale taka odpowiedź byłaby niczym innym jak ignorancją prawdziwych przyczyn ich problemu. Aby je poznać, musimy się cofnąć w czasie, o niecałe sto lat przed wydarzeniami w radowych fabrykach, do początku dziewiętnastego wieku. Do fabryk, w których wytwarzano zapałki zapalające się wszędzie, znane pod nazwą zapałki Lucyfera. Różniły się od tych, które używamy obecnie, brakiem potrzeby draski z boku pudełka, którą robi się z czerwonego fosforu i zmielonego szkła. Zapałki Lucyfera wystarczyło potrzeć o każdą możliwą chropowatą powierzchnię, aby się zapaliły. Produkowano je z pasty zawierające biały fosfor, który od dziewiętnastego wieku używany był również jako broń biologiczna. Już w osiemset trzydziestym ósmym roku zaobserwowano pierwsze niepożądane efekty, delikatnie mówiąc. Niedługo później było to już kilkadziesiąt osób, które zachorowały na fosforową szczękę. Nazywana była również martwicą szczęki. Dziś nazywa się je chorobą Pchosego. W dziewiętnastym wieku głównie nazywana była trądem swatki, ponieważ osoby, które ją przeszły, były bardzo oszpecone, co wykluczało je z rynku pracy. Były niczym trędowate dla całej reszty społeczeństwa. Tak jak w przypadku radowych dziewczyn, pierwsze objawy wykryli dentyści. Choroba na początku powodowała ogromny ból zębów oraz obrzęk dziąseł. Następnie rozwijała się ropa, która powodowała wypadanie zębów oraz powstawanie martwaka, który był martwą kością oddzielającą się od tej żywej. Było to gnicie za życia. Jedyny ratunek był w usunięciu operacyjnym zaatakowanych tkanek.
Co ciekawe, ich kości świeciły w ciemności zielonkowo-białym kolorem, tak jak u radowych dziewczyn. Od odkrycia i opisania tej przypadłości spowodowanej wdychaniem białego fosforu do zakazania stosowania go przy produkcji zapałek minęło niecałe sto lat. Mimo wielu protestów pracowników i całej masy chorych liczonych w tysiącach. Strajki nazywane były strajkami dziewczynek z zapałkami. Tak jak w przypadku słynnej baśni Hansa Christiana Andersena, również ich historie miały tragiczne skutki. Bo mimo operacyjnego pozbycia się martwych tkanek, co ratowało życie, zazwyczaj nie trwało ono zbyt długo, ponieważ pojawiał się problem z odżywianiem u osób pozbawionych szczęki i zębów. Natomiast w przypadku radowych dziewczyn nie było żadnych masowych protestów, oprócz wcześniej wymienionych sześciu dziewczyn, które złożyły pozew, co nam sugeruje, że nie było problemu w takiej samej skali, jeśli był w ogóle. Mimo że objawy miały być praktycznie identyczne. Sprawa sądowa odbywała się w Stanach Zjednoczonych, gdzie istnieje coś takiego jak precedens prawa. Wystarczy jeden wyrok któregoś sądu opiniujący rozstrzygnięcie problemu, aby przy następnych można było się na niego powoływać, przekonując kolejnego sędziego, że nie musi już o tym myśleć, bo poprzedni zrobił to za niego. Na marginesie w Polsce narzekamy, że nie ma u nas prawa precedensu, ale myślę, że ma to swoje plusy, jak i minusy. Bo przy prawie precedensu wystarczy przekłamać raz rzeczywistość, aby można było ją naginać już później bezustannie. Tak jak to było w przypadku radu i radowej farby. Wystarczy przyjrzeć się jej składowi. Były ogółem produkowane dwie farby. Jedna zawierająca rad dwieście dwadzieścia sześć, który był w skrócie mówiąc produkowany z uranu, emitujący mocne pole promieniowania alfa przez tysiąc sześćset lat. Druga farba zawierała rad dwieście dwadzieścia osiem, który powstaje jako produkt rozpadu promieniowania toru, który emituje promieniowanie beta o niskiej energii przez krótki okres kilku lat. Także nie każdy rad to ten sam rad, mimo że są wrzucane do jednego worka. Analizując dalej skład radowej farby, zauważymy, że znajdował się w niej fosfor, siarczku cynku. Zresztą świecące farby fosforyzujące były znane już w czasie radowych farb. I to właśnie fosfor powodował problemy martwice szczęki, nie sam rad, który został podpięty pod skutki uboczne fosforu. Rad mógł wpływać negatywnie, ale tylko i wyłącznie poprzez połączenie go z fosforem, który jest prawdziwym, cichym zabójcą.
Ale tą jakże ważną kwestię pominięto podczas procesu radowych dziewczyn, w którym adwokat obrony grał z oskarżycielem do jednej bramki. Na zlecenie potentatów farmakologicznych oraz energetycznych, którym nie pasowała obecność radu, który nie tylko leczył, ale również był źródłem mega taniej i zielonej energii, którą zajmiemy się w następnym odcinku tej serii. Dlatego nie zapomnij zostawić kciuka w górę, aby wysłać sygnał do kontynuacji tej serii o radowym dawnym świecie. Skład farby różnił się jeszcze aktywatorami, które były odpowiedzialne za odpowiednią barwę widzianą pod światłem U V. Dla przykładu miedź powodowała kolor zielony, srebro niebieski, a miedź z magnezem żółto-pomarańczowy. Co ciekawe, farby fosforyzujące, świecące w ciemności, produkowane są do dnia dzisiejszego. Ich produkcja dzięki zastosowaniu odpowiednich środków bezpieczeństwa ma nie stanowić już zagrożenia dla zdrowia pracowników. Tak jak i naszego, w co bardzo trudno mi uwierzyć. Przede wszystkim farby, które są przeznaczone do barwienia ubrań, czy też naszej skóry. Ale radowe farby zostały zbanowane całkowicie. Nawet gdyby mówili prawdę i to one byłyby szkodliwe, nikt nie pomyślał nawet o tym, aby zmienić podejście do spraw bezpieczeństwa. Tylko usunięto je razem z radem całkowicie z naszego życia. I nikomu tak naprawdę nie chodziło o bezpieczeństwo pracowników, czy tam nasze, tylko o zyski oraz kontrolę nad nami. W naszym niewolniczym systemie byłby solą w oku korporacji, całego systemu, który zmusza nas do spędzania znacznej części swojego życia w pracy, za którą dostajemy marne wynagrodzenie, abyśmy mogli opłacić energię elektryczną, ogrzewanie czy leki, które byłyby w radowym świecie niepotrzebne i praktycznie darmowe. Dlatego przekłamują naszą rzeczywistość, powtarzając propagandowe bzdury, w które większość wierzy bez większej refleksji. Zapraszam na Instagram, tam dodam fotografie, które nie nadają się na YouTube. Pokazują, jak wyglądają ludzie mający do czynienia z fosforem. Opuchlizny czy też ubytki tkanek są identyczne jak w przypadku radowych dziewczyn. Ale ostrzegam, są tylko dla tych o mocniejszych nerwach. Jak zawsze będzie mi niezmiernie miło, jeśli pozostawisz po sobie swoje przemyślenia w postaci komentarza. Dziękuję również wszystkim wspierającym kanał. Jeśli ty chciałbyś zostać jednym z nich i uzyskać dostęp do filmów serii O czym ci nie mówią, z której dowiesz się między innymi o tym, dlaczego uważam, że zagrożenie nuklearne to bajka. W opisie tego odcinka znajdziesz link, który cię przekieruje do tego filmu.
A dla tych, którzy oglądają do końca, mała wycieczka po uranowej kopalni z dziewiętnastego wieku w Colorado, w której nie tylko wydobywano rudy uranu, ale również poddawano je procesowi destylacji i filtracji, aby uzyskać czysty rad pod postacią proszku przypominającego sól. Proszku, którego niecałe pół kilograma może wyprodukować tyle samo ciepła, co sto pięćdziesiąt ton węgla. Podczas destylacji rudy uranu rad bardzo mocno parował, prosto w nozdrza pracowników. Mimo tego nie było nigdy żadnych potwierdzonych doniesień o chorych górnikach czy też pracownikach pracujących przy filtrach i destylacji rudy uranu. Obecnie wmawia nam się, że już na początku zdawali sobie sprawę z zagrożeń, jakie niosły pierwiastki promieniotwórcze. A pracownicy nie chorowali, ponieważ zachowywali środki ostrożności, po których na filmach nie ma śladu. Nawet było to w przypadku dużo późniejszych pracownikach reaktorów atomowych. Dobrze zdawali sobie sprawę, że to wymysły, aby nas straszyć. Opowiadał o tym zresztą profesor zajmujący się reaktorami jądrowymi, który na wykładach spożywał radioaktywne pierwiastki i opowiadał, że kąpał się w basenach reaktora. Zachęcam sprawdzić jego wykłady, są do znalezienia u mnie na kanale. Zachęcam zresztą do sprawdzenia prawie wszystkich filmów, bo w mniejszym lub większym stopniu łączą się ze sobą. Niczym puzzle. Im więcej będziesz miał elementów, tym łatwiej dostrzeżesz całość. Czyli prawdę o dawnym świecie, że wyglądał całkiem inaczej, niż nam to usiłują wmówić. A ten nasz, tak zwany dzisiejszy postęp, jest tylko metodą na zniewolenie umysłów. Jeśli dotrwałeś do końca, możesz napisać w komentarzu, że masz otwarty umysł. Zresztą chyba tylko takie osoby oglądają ten kanał. Życzę Wam dużo zdrowia, bo ono jest najważniejsze. Tartarianin.